Witam bardzo serdecznie na kanale Wiedźma ze Wschodu. Zapraszam Was na czytanie pod tytułem Czy jesteś w żeńskiej energii? Rozkład przeznaczony dla kobiet i pokażę Twoją energetykę na obecny moment. Pokażę, czy jest coś, co teraz blokuje Twoją żeńskość, Twoją kobiecość, jak wpłynęła przeszłość i co może ją wzmocnić, uaktywnić, jeżeli jest taka potrzeba. Temat bardzo ciekawy i bardzo aktualny teraz, ponieważ będąc w żeńskiej energii, w jej pełni bardzo dużo możemy mieć takich atutów. Łatwiej nam się układają relacje z naszymi partnerami, łatwiej nam łagodzić napięcie w związkach, w relacjach. To też taka magiczna energia, to jest moc, którą posiada każda kobieta. To też pomaga nam budować relacje z dziećmi, to pomaga nam być szczęśliwymi tutaj w momencie, czerpać przyjemność od życia. I bardzo ważne czuć w sobie tą energię i to jest jakby pierwszy etap, kiedy my czujemy, w jakiej energii my jesteśmy. Generalnie my nie możemy cały czas przebywać tylko stricte w takiej żeńskiej energii, bo każdy człowiek ma i żeńską, i męską. No wiadomo, że kobieta ma więcej żeńskiej, mężczyzna więcej męskiej. Męska energetyka nam też potrzebna, na przykład kiedy prowadzimy samochód, gdzieś tam potrzebujemy szybko tam dojechać, tak. Kiedy idziemy na siłownię, robimy taki siłowy trening, to jesteśmy bardziej w męskiej energii. I fajnie w ogóle umieć zmieniać ten stan, kiedy jest potrzeba przebywać w męskiej, kiedy jest potrzeba przebywać bardziej w żeńskiej i nawet ją świadomie wzmacniać, kiedy jest dla tego większa potrzeba. Przebywając też w żeńskich energiach, łatwiej, kiedy mamy dużo tej energii, łatwiej nam przyciągnąć do swojego życia obfitość, przyciągnąć odpowiedniego partnera. Również kobieta, która jakby, u której aktywna ta energia, która ją prawidłowo wyraża, ona daje odpowiedni potok mężczyźnie. I przy takiej kobiecie mężczyzna zaczyna więcej zarabiać, zaczyna lepiej się czuć. I to bardzo dużo takich przykładów w życiu, kiedy mężczyzna z jedną partnerką nie przydawało się tam, chodził do pracy, coś tam się zarabiało. Zmienia partnerkę, mija czas, zaczyna więcej zarabiać, zaczyna jakoś tam lepiej wyglądać. I odwrotnie też bardzo często, szczególnie mężczyźni, którzy dużo lat na przykład przebywają z partnerką, budują wspólny biznes i on bierze to wszystko na swoją, tak jakby na swoją zasługę. Nawet jeżeli kobieta, zdarza się tak, że kobieta może nie pracować, ale ona daje mu odpowiedni ten potok, jakby akumuluje tą energię i wzmacnia. I taki mężczyzna, on bierze to wszystko jako jego zasługa i zdarza się, że no, znajduje sobie na przykład młodszą, tak, i zaczyna się wszystko walić, ponieważ nie ma już tego wsparcia. No tak, jeśli się okaże, że ta jest pusta, zdarza się tak, że kobieta nie umie, nie ma tej magii. Ona jest, ale po prostu kobieta nie umie z niej korzystać. Więc powiedzieć, że pusta, no nie ma pustych kobiet, tak, tak mówią, jest takie powiedzenie, ale tak naprawdę nie ma <laughs> pustych kobiet, każda to ma. Po prostu może być bardzo mocno zablokowana i po prostu nie umieć z tego korzystać. I my dzisiaj zobaczymy, w jakiej energii jesteś, co może ją wzmocnić i czy jest coś, co ją blokuje. Przyszła mi dzisiaj informacja, żeby zrobić na 6 opcji, więc będzie 6 opcji i zobaczymy.
Dla wszystkich, kto mnie będzie oglądać. Pierwsza karta pokaże energetykę na obecny moment. Tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tak, i kamyczki kto potrzebuje. Tak, jest gotowe. Może jeszcze trochę przybliżymy. Tak. I tak, karty już gotowe. Numer 1 to u nas bursztyn, 2 malachit, 3 cytryn, 4 bursztyn, 5 korneol i 6 różowy kwarc. Wybieracie. I tak, jedyneczka, wasza karta. Pierwsza karta pokazuje, w jakiej energii teraz jesteś. Przeszłość, jak wpłynęła przeszłość na twoją żeńskość, na twoją kobiecość. Czy teraz coś blokuje? I rada przesłania od kobiet. Znaczy tak, przede wszystkim tutaj pokazano, że jesteś w żeńskiej energii, masz ją bardzo dużą, ponieważ o tym mówi kolor kielichów. Jak wiemy w tarocie, kielichy i pentakli liczą się żeńskim kolorem, buławia i miecze męskim. Więc tutaj na pewno jesteś w żeńskiej energii i na pewno masz ją bardzo dużo. Również tutaj, jak ja to widzę, mogłaś odziedziczyć tą energetykę, tą umiejętność po swoich przodkach, po swoich przodkiniach, ponieważ tutaj zaznaczone, że po prostu jest to w tobie wkodowane. Tutaj też pokazano, że masz piękną harmonię pomiędzy męską a żeńską energetyką. To właśnie to, o czym mówiłam we wstępie. Możesz świadomie albo nieświadomie, no, gdzieś nieświadomie my wszyscy się przyłączamy, tak? Ale tutaj pokazano, że kiedy jest potrzeba, no to ty możesz być i za ojca, możesz robić coś w męskim trybie, ale szybko się przyłączasz, znów wracasz do kobiecości, do żeńskości i pokazano, że może w tobie to być wkodowane, że po prostu jest to w twojej krwi, kiedy umiesz harmonizować przestrzeń, kiedy tworzysz taką atmosferę, kiedy ludzie dzięki tobie na przykład lepiej się dogadują, kiedy następuje porozumienie. Jakby tutaj idzie taka łagodna, piękna energia. A też pokazano, że może twoją energetykę wzmacniać relacje z dziećmi, opieka nad dziećmi, bądź w ogóle jakby przebywając w rodzinie, albo po prostu to odziedziczyłeś po przodkiniach.
Tak jak powiedziałam na początku, przeszłość, jak wpłynęła przeszłość na obecną twoją żeńskość, na twoją kobiecość. A piątka denarów mówi, że mogły być wypróbowania dość ciężkie. Nie wiem, może brakowało na przykład czegoś w dzieciństwie, może pieniędzy, może uwagi, może ktoś chorował. Ale to nie zablokowało ciebie, to odwrotnie wzmocniło, to nauczyło ciebie współczuciu, umiejętności opiekować się, umiejętności tworzyć fajną atmosferę, takie piękno, nawet jeżeli nie ma za dużo pieniędzy. Tak jakby, to jest właśnie, na tym polega talent kobiecy, która potrafi, jak w czasach, kiedy nie było takiego ogromnego wyboru produktów i innych rzeczy, a kobiety potrafiły i tak rękodzieło zrobić, żeby było pięknie, tak, ugotować coś, żeby było pięknie, żeby była ta rodzinna atmosfera. I więc tutaj pokazano, że jakieś braki, jakieś wypróbowania, odwrotnie, one nauczyły ciebie i wzmocniły ciebie jako kobietę. Tak, tutaj ja to widzę. Może to być taki dar pokoleniowy, tak jak powiedziałam, że kobiety musiały sobie radzić, musiały być pomocni, tak na przykład opiekować się kimś i to po prostu genetycznie jest przekazane tobie, że ty potrafisz to. Czy coś teraz blokuje twoją żeńską energię? Może blokować to, że za dużo pracujesz, że za dużo gdzieś musisz dawać od siebie. Że jakby tutaj jest kilka osób, które żebrają i tutaj nierównoznaczny taki energoobmian, także ktoś chce dużo, dużo wziąć, a nie daje w zamian. I przesłanie na obecną chwilę dla Ciebie. Sytuacja w Twoim domu poprawia się, być może dzięki przeprowadzce lub zmianom na lepsze w pracy. A może tutaj rzeczywiście, że musisz wykonywać jakąś pracę, która blokuje Ciebie. Może to niewystarczające wypłaty na przykład masz, bądź niewystarczające środki na dzieci dostajesz, tak? To też nie za fajne. Znaczy tutaj może chodzić o dosłownie, o to przesłanie, które tutaj napisane, że rzeczywiście może u kogoś nastąpić poprawa w samopoczuciu po przeprowadzce, bądź jakieś zmianom w pracy. Bądź ta karta po prostu mówi, żeby zwrócić uwagę na swój dom. Bo jeżeli w domu będzie porządek, spokój, harmonijna atmosfera, to będziesz no, w maksymalnie takiej swojej sile. I tutaj realizacja też może iść ciebie jako kobiety, mianowicie poprzez dom. Nawet jeżeli mieszkasz sama, tak, to może chodzić o tworzenie atmosfery takiej, o robienie czegoś, żeby po prostu ta przestrzeń była zadbana, piękna, żeby tam było dobrze. Tak tutaj pokazane. Bardzo dziękuję, życzę Wam wszystkiego dobrego i przechodzę do numeru 2. Wpłynęła przyszłość.
I tak, dwójeczki. Pierwsza karta pokazuje stan twojej energetyki na obecny moment. Dziewiątka mieczy. Miecze, tak jak mówiłam, to jest bardziej męska energia. Jakby ta karta mówi, że no, możesz mieć braki właśnie tej żeńskiej energii i to spowodowane. Po dziewiątce mieczy to mogą być konflikty. Na przykład jeżeli jesteś w nieszczęśliwym związku, gdzie źle się czujesz, to tak zwany nieodpowiedni partner. Bo nieodpowiedni partner potrafi tak zablokować kobietę, że to później potrzebne miesiące, a nawet i lata, żeby wrócić do normy. Może chodzić o konflikty, że teraz po prostu, na obecny moment są jakieś konflikty, trudności, które blokują twoją żeńskość i kobiecość, bo musisz tutaj może rozwiązywać jakieś kłopoty, może tutaj bardzo dużo się martwić. Generalnie energetyka stresu. Stres to też potrafi nas blokować. Nie wiem, może masz taką stresującą pracę. Też to może wskazywać zdrowotne rzeczy, ale dziewiątka mieczy mówi o tym, że trudności w tym, żeby wyrazić w pełni swoją kobiecość. Ona tutaj może być zablokowana na obecny moment. Więc może to być dość silna blokada przy tej karcie, a może to być chwilowe, na zasadzie chorujesz teraz, tak? Może był jakiś konflikt, bądź ciężka rozmowa z kimś, bądź była stresu dużo w pracy, no i dlatego taka karta na obecny moment tutaj wychodzi. A może pokazywać, że niektóre dwójeczki mogą czuć się samotni dawno. I to takie myślenie niekonstruktywne na ten temat, jakieś strachy, zamartwianie się też nie wpływa pozytywnie na twoją energetykę. No powiem tak, tutaj mogą iść u niektórych również jakieś kompleksy i strachy. Też to nie wpływa dobrze na naszą żeńskość i kobiecość, kiedy czepiamy się same siebie, swojego wyglądu i coś tam wymyślamy negatywnego na swój temat. Tutaj czarnowictwo nie robi dobrze. Idziemy dalej. Ta karta pokazuje przeszłość. Jak przeszłość wpłynęła na twoją kobiecość. I tutaj pokazano, że przy trójce kielichów kiedyś mogło u ciebie być tej energii wiele, wiele więcej, tej radości, chęci do życia. Tutaj mogło coś się stać, dwójeczki, i tak po prostu teraz to wygląda. Nieudany związek, nieudana relacja, bądź tak jak powiedziałam, to jakiś no, chwilowy stres. Że kiedyś było wiele, wiele więcej, może nawet czułaś się wiele, wiele jakby mocniejsza, silniejsza, bardziej atrakcyjna. A też przy trójce kielichów, co wpłynęło? Mogła jakaś relacja wpłynąć na obecny stan twojej energetyki. Tak tutaj pokazano. Czy teraz coś blokuje twoją energetykę? Czwórka denarów mówi tak, że jest jakaś blokada teraz. Może dla kogoś iść jako sytuacja stagnacji, że od dawna nic się nie zmienia. Taki zastój energetyczny to zawsze źle. Nawet jeżeli jest w miarę dobrze, ale nic się nie zmienia, to i tak się tworzy stagnacja i negatywnie to wpływa. Więc tutaj pokazane, że trzeba otwierać się na coś nowego, bo rada wyszła taka, wielkie szanse, wprowadź w swoje życie coś nowego. To może być coś nawet takiego minimalnego. Nie musi to być koniecznie coś globalne.
Ale tutaj jakby wskazany przypływ nowej energii. Otwiera się przed tobą wielkie szanse, skorzystaj z nich. No i my widzimy wodę. Może przyszedł czas, żeby udać się gdzieś nad morze, nad jezioro, gdzieś spędzać czas w pobliżu wody. Może różne praktyki żywiołem wody, to też bardzo wzmacnia żeńską energię. Może chodzić też o rytualne kąpiele z odpowiednimi intencjami, z odpowiednimi olejami i tak dalej. Jakby to wszystko i będzie zmniejszyć poziom stresu i będzie napełniać ciebie taką większą pewnością siebie, miłością do siebie, aktywuje twoją żeńską energię. No jeszcze kilka słów o tej czwórce denarów, co tutaj może blokować? Jakieś finansowe problemy. Jakby możesz uważać, że nie możesz sobie na coś pozwolić, że tobie czegoś brakuje i poprzez to się stresujesz. Może chodzić o jakieś niewygodne warunki mieszkaniowe. Też tutaj może iść przy czwórce denarów. Tak tutaj pokazane. Dwójki, napiszcie mi, <laughs> czy rezonowało z wami to czytanie, będzie mi bardzo ciekawie poczytać. Dziękuję Wam i przechodzę do kolejnego rozkładu. Numer 3. Czy jesteś w żeńskiej energii? Przyszłość. Teraźniejszy, czy coś blokuje? I przesłanie od bogiń. I tak. Trójeczki. Pierwsza karta pokazuje stan energetyki na obecny moment. I ósemka buław mówi o tym, że więcej może być jednak męskiej energii, że najczęściej wyraża siebie będąc w męskiej energii, ponieważ buławia to męska energetyka. A też ta karta mówi o aktywności, o jakichś działaniach. To może być spowodowane tym, że robisz coś nadmiernie, aktywnie, bądź nie wiem, wychodzisz na przykład z jakąś inicjatywą. To mówię jako przykład, to oczywiście, że to będzie nie u wszystkich, bądź robienie czegoś w nadmiarze może powodować to, że wyrażasz siebie, że przebywasz najwięcej, najczęściej w męskiej energii. Tak często się zdarza, kiedy my bierzemy na siebie obowiązki męskie, kiedy musimy sobie z czymś radzić. I no, musimy po prostu być silni, bystrzy, aktywni. Więc tutaj tak to pokazano. Również to może być chwilowe, że teraz coś załatwiasz, musisz tutaj aktywnie działać, coś robić, no i dlatego taka energetyka. A pokazano, że w przeszłość i dziesiątka mieczy o tym, że tutaj były dość trudne takie przeżycia, straty mogły być problemy ze zdrowiem, bądź relacje, które no, zablokowały w tobie tą żeńskość. Mogły być nawet takie, że ktoś odszedł, tak, jakaś osoba odeszła. Dość tutaj ciężka przeszłość wyszła, takie brutalne energie, ciężkie. Gdzieś trzeba było podnosić się po bardzo ciężkich przeżyciach i To mogło właśnie spowodować, że teraz jest więcej tej jakby męskiej energii. Czy teraz coś blokuje twoją żeńskość, twoją kobiecość? Siódemka mieczy pokazuje, blokują ludzie nieszczerzy. Jeżeli ktoś cię okłamuje, ktoś cię wykorzystuje, to właśnie jest tą blokadą. Tak tutaj pokazane, po siódemce mieczy. To jakby nieodpowiednie osoby w twoim otoczeniu, to osoby, które chcą wziąć, które okłamują, które w jakiś sposób wykorzystują, które manipulują. Więc tutaj relacje. Zaznaczono, że to relacje. Również może wskazywać, że jak strata, teraz jesteś na etapie, że możesz uważać, że coś straciłaś, bądź zostałaś nieprawidłowo potraktowana, oszukana, no i to budzi taki przepływ tego ognia i no, wprowadza cię w takie energie, tak, takie nieco walczące, aktywne, takie przebojowe. I to jest okej, tak? To jest okej, nam to też jest potrzebne w pewnych momentach naszego życia. A rada, podpowiedź od bogiń. Czas, by otruć i oczyścić twoje ciało i umysł. Tutaj mocno zaznaczono, że przyszedł czas na jakieś oczyszczenie i to może spowodować, że będzie więcej spokoju w twoim życiu, mniej tutaj trzeba będzie coś, nie wiem, o coś walczyć, coś robić, tak? Będzie więcej takiego spokoju. Tak tutaj pokazane. Bardzo Wam dziękuję, trójeczki, i przechodzę do kolejnego czytania. I tak, numer 4. Dla tych, kto wybrał bursztyn. Czy jesteś w żeńskiej energii? Przeszłość, teraźniejszość i przesłanie od bogini. I tak, numer 4, wasze czytanie. Dla tych, kto wybrał turkus. Pierwsza karta pokazuje, w jakiej energii jesteś teraz. I bardzo ciekawa karta wyszła, ponieważ my widzimy tutaj w centrum kobietę, co wskazuje, że oczywiście masz tą żeńską moc, tą żeńską siłę. Może nawet jeszcze sama nie wiesz, co to za energia, co to za moc. Ponieważ my widzimy, że tutaj kobieta mało tego, że związana, oczy zamknięte, czyli no, nie ma jeszcze tej świadomości, co ona posiada. I to wszystko otoczone mieczami. To blokada to też mogą być postępowania, schematy zachowania, poprzez które nie wyraża się ta żeńskość. Tutaj pokazano, że mocno, mocno zablokowana ta żeńska energia. Może nawet ją nie odczuwasz. Tutaj dla tych, kto wybrał 4, jeśli tam wychodziło, że jest możliwość coś zmienić, lawirować, to tutaj możesz totalnie siebie nie wiedzieć. To jest totalna blokada. Albo to nieudane relacje, tak jakby takie te miecze, to rany, tak? Albo ktoś cię mocno, mocno po prostu zablokował.
Znaczy przeszłość, siódemka kielichów. Nie wiem tutaj, jaka była relacja z matką. Mogło tak być, że tutaj matka nie mogła tobie przekazać tego z jakiegoś powodu. A mogło chodzić znów taki o rozczarowania, że było bardzo dużo nadziei, iluzji, że coś będzie pięknego, a tak się nie stawało. To jakby rozczarowania w relacjach mogły spowodować tą taką blokadę. Bądź tutaj na zasadzie takich rodzinnych rzeczy, że nie była przekazana tobie pokoleniowo ta wiedza bądź umiejętność wykorzystywania swojej żeńskiej energetyki, swojej kobiecości. Tak tutaj pokazane. I przy ósemce mieczy chcę od razu zaznaczyć, bo żeńska energia, ona się nie wiąże z wyglądem, absolutnie. Tutaj chodzi o wewnętrzny stan i umiejętność ją wykorzystywać dla przyciągania odpowiednich rzeczy, dla harmonizacji na przykład, dla neutralizacji konfliktów, na takiej zasadzie. Więc tutaj wyszła taka blokada. Oczywiście ta moc w tobie jest, ale mówię co w kartach, jest silna, silna blokada. Co na obecny moment przeszkadza? Królowa denarów. Właśnie to, o czym mówiłam, to może być relacja z matką, która albo nie mogła przekazać tobie tej informacji, tą umiejętność, bądź była trudna relacja, i która właśnie stworzyła tą blokadę. Może oczywiście to być praca, jakaś praca, którą wykonujesz. Może ona jest ciężka, może ona jest taka, gdzie nie możesz rozwinąć skrzydła. I to też występuje jako blokada. Też królowa denarów, co teraz blokuje? Może wskazywać na to, że może teraz już nic cię nie blokuje. Teraz możesz się otworzyć, przyszedł czas, żeby się otworzyć, żeby zdjąć jakby te mury, że jakby przyszedł teraz czas bardziej się otworzyć i poznać siebie bezpośrednio jako kobietę, poczuć swoją żeńską moc. I rada, masz talent w opiekowaniu się dziećmi, udzielaniu pomocy i leczeniu. Użyj swoich zdolności, by im pomóc. Znaczy może wskazywać na to, że relacje z dziećmi, kontakty z dziećmi mogą pomagać aktywować tą energię, wzmocnić tą energię. A może chodzić o twoje wewnętrzne dziecko. Praca z wewnętrznym dzieckiem obudzi twoją żeńską siłę, twoją żeńską moc. A tak tutaj pokazane. Bardzo dziękuję. I ja przechodzę do kolejnej karty. I tak, numer 5. Dla tych, kto wybrał numer 5. Tak. Co może pomóc aktywować tą energię, wzmocnić tą energię?
I tak, numer 5. Pierwsza karta pokazuje, w jakiej energii teraz jesteś. Król buław. Król mówi o tym, że jesteś bardziej w męskiej energii. Plus buławia to też męski kolor, więc tutaj bardzo dużo męskiej energii. I to może wskazywać o takiej przebojowości, o chęci do dominacji, o chęci do rozwoju w karierze, w biznesie, do awansowania, może do przebywania nawet w centrum uwagi. Jakby to jest taka bardzo silna zaradność życiowa. Kiedy człowiek potrafi wszystko sam zrobić, tak jakby ja sama, ja sama i to, i to, i to. Przeszłość. Pokazano, że na to mogła wpłynąć przeszłość, gdzie tutaj dosłownie jak jakaś wojna, może środowisko było takie ciężkie, gdzie trzeba było siebie bronić. Bo jeżeli byś nie broniła siebie, no to tutaj mogłyby być dość ciężkie konsekwencje. Jakby nie było człowieka, który mógłby stać w twojej obronie, musiałaś robić to sama. Mogło być bardzo dużo takich doświadczeń, nawet traumatycznych, z których trzeba było wychodzić, trzeba było sobie radzić, trzeba było być silnym i właśnie to spowodowało, że jesteś w takim męskim trybie teraz. Znów taki zaznaczam, absolutnie to się nie wiąże z wyglądem. My mówimy tylko o energetyce. Czy jest coś, co teraz wpływa na twoją żeńskość, na twoją kobiecość, czy coś ją blokuje? Trójka denarów może wskazywać pracę. Możesz mieć taką pracę, gdzie lepiej być w takim bardziej męskim trybie. Bo jeżeli będziesz zbyt taka miękka, łagodna, no to może to jakby źle wpływać na wyniki pracy. A może wskazywać na to, że teraz już nic nie blokuje, że to, co najgorsze już było za tobą, więc przy trójce, jeżeli będziesz chciała na przykład wejść w taki bardziej łagodny tryb, to potrafisz. Mogą tutaj iść też u niektórych takie zawody męskie. Czyli taki zawód, gdzie więcej mężczyzn pracuje, no dlatego jesteś w takiej energii. Rada przesłania od bogini. Świat obsypuje cię wszelkimi darami, bądź gotowy na ich przyjęcie. Ta karta może mówić o tym, że nie trzeba tutaj niczego zmienić, powinnaś być teraz w takich energiach, dlatego że to spowoduje większą obfitość, większe pieniądze bądź jakieś osiągnięcie w karierze. I to jest potrzebne na danym etapie twojego życia. Może wskazywać, że tutaj niektórym kobietom trzeba nauczyć się przyjmować, bo tutaj może być zakłócenie na zasadzie, że bardzo dużo robisz dla mężczyzny, nie wiem, coś tam załatwiasz non stop, może pożyczasz pieniądze, może tam coś, robisz to, co może by nie trzeba byłoby robić w takich ilościach. Jakby tutaj idzie takie przesłanie, że naucz się przyjmować, żeby też przyjmować, nie tylko dawać na takiej zasadzie. Jest też kilka takich zasad w relacji, że nie pamiętam, czy ja to gdzieś mówiłam, że nie zaleca się pożyczać pieniądze mężczyznom. Już tutaj nie będę tłumaczyć dlaczego. Tutaj może być u piąteczek takie rzeczy, albo coś załatwiasz, albo coś robisz za niego, albo pełnisz jakąś taką funkcję, którą powinien robić facet. Też na jakimś etapie życia to może być ok, tak? Nam każde doświadczenie jest potrzebne. Ale jeżeli tobie to się nie podoba i chcesz to zmienić, to właśnie tutaj przyszło przesłanie, żeby bardziej przyjmować niż dawać. No na danym etapie. Tak tutaj pokazane.
Bardzo Wam dziękuję i ja przechodzę do kolejnego rozkładu. Tak. Numer 6. Czy jesteś w żeńskiej energii? Tak. I tak, numer 6, dla tych, kto wybrał różowy kwarc. Pierwsza karta pokazuje, w jakiej energii jesteś teraz. Czy jesteś w żeńskiej energii. I czwórka kielichów mówi o tym, że tak, jak najbardziej masz tej energii bardzo dużo. A może nawet nie jesteś jeszcze świadoma tej magii, która jest w tobie, może nie zawsze ją wykorzystujesz, bądź nie wiesz, jak wykorzystywać. A przeszłość, jak wpłynęła przeszłość na twoją kobiecość, na twoją żeńskość? As kielichów mówi o tym, że nawet jeżeli miałaś ciężkie przeżycie, bądź trudne sytuacje w swojej przeszłości, to tylko aktywowało twoje talenty, twoją intuicję, twoją wrażliwość, empatię. Może As kielichów też wskazywać, że odziedziczyłaś tą żeńską siłę, żeńską moc po swoich przodkiniach, że były dość silne kobiety, magini, bardzo możliwe, z bardzo taką otwartą czakrą serca i one po prostu przekazały, tak zwany ten kielich, tą swoją siłę i ty ją w sobie masz. Czy teraz coś blokuje twoją kobiecość, twoją żeńskość? As denarów. Tutaj będzie na dwie opcje. Jeżeli lubisz swoją pracę i robisz to, co kochasz, to nic nie blokuje. Odwrotnie, to może robienie czegoś z zainteresowaniem, z miłością, z radością tylko jeszcze bardziej aktywuje żeńską energię. Natomiast jeżeli robisz coś, czego nie lubisz i nie chcesz robić, to to może blokować. Również jakieś finansowe kłopoty mogą blokować na danym etapie żeńską energetykę. I przesłanie od bogiń. Szanuj siebie na tyle, by odpowiadać negatywnie na próby dysponowania przez innych twoim czasem i energią. Tutaj może chodzić o budowanie własnych granic, może też chodzić o to, że masz taką energetykę, która przyciąga innych ludzi i ważne zadbać o te granice, ponieważ tutaj może chodzić o to, że masz dużo ciepła, dużo asertywności, dużo chęci na przykład pomagać i ważne zadbać też o balans, żeby nie pozwalać innym dysponować twoim czasem, twoją energią, ponieważ to powinno należeć do nas. I jeżeli nie ma tego balansu, to może też powodować pogorszenie naszego samopoczucia, bądź braki energii na przykład, bądź jakąś taką depresyjność może dawać. Więc tutaj przesłanie granicy. Zadbaj o własne granice. Bardzo dziękuję, życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach.